Bloody hell. We still sound like ourselves. You need to sound more like Crabbe. Uh, bloody hell. Excellent.
Czy jeżeli czarownica, która byłaby pod wpływem eliksiru wielosokowego i zaszłaby wtedy w ciążę, to czy już wracając do swojej normalnej postaci nadal by w niej była? Lub jakby facet zmienił się w postać kobiety pod wpływem eliksiru wielosokowego, by zaszedł jako kobieta w ciążę, to czy jakby znowu do normalnej swojej postaci wrócił, to nadal by był w tej ciąży? Albo gdyby kobieta zamieniła się w faceta i zapłodniła drugą kobietę, czy tak się da? A słyszeliście taką teorię na temat Harry'ego? Teoria odnosi się do opowieści o trzech braciach, którą Hermiona przybliża w ostatnim tomie Harry'ego Pottera. W historii tej każdy z braci otrzymuje dar, spełnienie jednego życzenia. Najstarszy życzy sobie najpotężniejszej różdżki na świecie. Młodszy kamienia zmartwychwstania, a najmłodszy chce pelerynę niewidkę. Wszyscy bracia mają ten sam cel – zwyciężyć i oszukać śmierć. Jednak tylko najmłodszemu dzięki otrzymanej od śmierci pelerynie udaje się uniknąć końca i tym samym zostaje chłopcem, który przeżył. Śmierć szuka go przez lata, ale odnajduje dopiero wtedy, gdy ten daje magiczną pelerynę swoim synowi, odchodząc ze świata. Chłopiec, który przeżył, wita śmierć jak starego przyjaciela. Według teorii każdy z braci reprezentuje jednego bohatera z serii. Lord Voldemort jest najstarszym z braci, gdyż pragnie nieskończonej siły i nieśmiertelności. I w końcu ta żądza doprowadza go do śmierci. Severus Snape jest młodszym z braci, gdyż pragnie przywrócić do życia swą wielką i jedyną miłość, Lily Potter. I za tę miłość w końcu umiera.
After all this time? Always.
Harry reprezentuje najmłodszego, gdyż chce po prostu żyć długo i szczęśliwie, bez wszechobecnego lęku przed śmiercią, a na dodatek jest chłopcem, który przeżył. W takim razie Dumbledore musi być wspomnianą śmiercią. I to nie tylko dlatego, iż w mniejszym lub większym stopniu przyłożył rękę do śmierci każdego z bohaterów, Fundament opiera się na tym, że to on posiadał wszystkie insygnie śmierci, a Harry'emu dał pelerynę. Na dodatek na końcu sagi, gdy po trafieniu śmiertelnym zaklęciem Harry trafia do zaświatu, wita się na dworcu King's Cross ze swoim mentorem, jak ze starym przyjacielem. I w sumie tak ostatnio się zastanawiałem, bo Voldemort nie był ogólnie jedyną osobą, która zrobiła Horcruxy. Osobą, która wymyśliła Horcruxy i która zrobiła pierwszego Horcruxa, jest Herpon Podły. I, I ogólnie do dziś nie znaleziono jego Horcruxa, także nadal może być tak, że on żyje. Poza tym Voldemort powiedział, że pokonał jakby największą drogę do tego, żeby być nieśmiertelnym, a tak, tak, a tak naprawdę tą największą drogę pokonał ten Herpon, bo to nadal jego Horcruxa nie znaleziono i to on może żyć. Lily pisała w liście do Syriusza, że mieli kota. Kiedy Hermiona go wzięła, była mowa, że jest bardzo stary. W trzeciej części poznał Syriusza, bo z nim normalnie przebywał, przez co musiał poznać także Petera, dlatego próbował go złapać. Przez to jest podejrzane, że Krzywołap, kot Hermiony, był także kotem Potterów. Poza tym pamiętacie może grubą damę przed wejściem do dormitoriów Gryffindoru? Więc co mnie zastanawia, jest system haseł do wieży Ravenclaw. Jakaś kołatka zadaje pytania w stylu co było pierwsze, ogień czy Feniks? Czyli magiczna wersja co było pierwsze, jajko czy kura. Ma tych zagadek w nieskończoność, skoro za każdym razem zadaje inne pytanie. Jeśli Krukoń nie odpowie, musi czekać na następną osobę, która zgadnie. Cytując Lunę. Tak się uczysz. Ale młodsze dzieci, jedenaście dwanaście lat, będą miały problem z poradzeniem sobie z takimi zagadkami. Już nie wspomnę, że taki pierwszoroczniak nawet z magicznej rodziny nie musi wiedzieć, co to Feniks. Rozumiem, za pierwszym razem prefekt objaśni to dzieciom, ale potem jak same wejdą do środka. W pewnym momencie pomyślałam, że to po to, żeby krukoni byli tacy zdyscyplinowani, wracać wcześniej do pokoju wspólnego i się uczyć. Poza tym zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz. Jak każdy czarodziej z trochę wiedzą właśnie mógł odgadnąć te zagadki, to także w trzecim tomie Sirius Black, który szukał Harry'ego, mógł jakby Harry był właśnie w Ravenclaw, bo normalnie mógł wejść sobie do tego, także to jest trochę głupie, bo właśnie taki fragment w książce ostatnio znalazłem, że ci mniejsi uczniowie po jedenaście dwanaście lat musieli po prostu czekać strasznie długo na tych innych, bo nie znali po prostu odpowiedzi. Na taki Sirius by mógł sobie wejść i w ogóle, także nie wiem, czy to nie jest dopatrzenie ze strony J K, ale no, fajnie by było, gdybyście w komentarzach napisali też swoje przemyślenia do tych rozkmin, nie wiem, swoje teorie i co was, i co was może zastanawiało w książkach lub w filmie. Także bajo, do następnego filmiku. Adios!